Witajcie kochani. Sezon rowerowy w pełni, słońce świeci. Z pewnością przemierzacie na rowerach nie tylko dziesiątki, setki, a może nawet tysiące kilometrów. I podejrzewam, że w pewnym momencie zaczyna Was boleć pewna część ciała. Przedstawiam Wam dzisiaj Piotrka Fiałkowskiego, który jest pasjonatem rowerowym i doradzi Wam, co zrobić, żeby nic Was nie bolało.
Kochani, siodełko to bardzo ważny punkt podparcia. Bez względu na to, ile czasu spędzamy na naszej wycieczce rowerowej, istotnym jest to, abyśmy czuli się zrelaksowani i wygodnie mogli na nim spoczywać, czytaj siedzieć. Chciałbym Wam pokazać dwa modele siodełek. W jednym i drugim przypadku mamy siodełka wyprofilowane, prawda? Tutaj nie chodzi tylko i wyłącznie o przepływ powietrza w okolicach naszego tyłka. Chodzi przede wszystkim o to, żeby nasze punkty podparcia, czyli
Kości kulszowe.
kości kulszowe. Dwie kości kulszowe, które mniej więcej w tych miejscach spoczywają, czuły wygodę, tak? Zapomnijmy poproszę o tym, że siodełko wygodne to siodełko miękkie. To nie jest do końca prawda. Istotne jest to, żeby siodełko nie tyle było miękkie, co dostosowane rozmiarem pod szerokość naszego tyłka. To siodełko, które jest wąskie, które jest stosunkowo twarde, także może być bardzo wygodne. Choćby z tego względu, że jest wycięcie po środku. To będzie siodełko wygodne dla faceta. Z jakiego powodu? Z powodu gruczołu krokowego, który jest mniej więcej w tym miejscu i on nie jest uciskany.
To znaczy, że to jest siodełko typowo męskie, a to jest damskie, tak?
Tak, to jest siodełko męskie, to jest siodełko, które możemy zastosować zarówno w szosie, rowerze szosowym, jak i w rowerze MTB. Natomiast to jest siodełko raczej przeznaczone dla pań i to jest raczej rower miejski. Zwróćmy proszę jeszcze uwagę na jedną bardzo istotną rzecz. Nie tylko rozmiar siodełka i model siodełka jest istotny. Bardzo istotne jest to, żeby siodełko było odpowiednio ustawione na sztycy, tak? Czyli żeby siodełko nie było zbyt bardzo pochylone w dół, wtedy będziemy się zsuwać z niego, będzie to niewygodne. Cały ciężar naszego ciała będzie spoczywał wtedy na rękach, a tego przecież nie chcemy. Siodełko tradycyjnie nie może być też zadarte, bo wtedy będzie nam niewygodnie. W przypadku faceta będzie ucisk na gruczoł krokowy, w przypadku kobiety ucisków żadnych nie będzie, ale też nie będzie wygodnie. Naturalnie należy pamiętać, że siodełko to jest jedna sprawa, druga sprawa to jest zapewnienie sobie komfortu w postaci odpowiedniej bielizny. A spodenki rowerowe możemy wybrać dla kobiet i dla facetów.
No, są takie jak dla Borata, nie? Trochę.
Troszkę tak, ale na to zakładam jeszcze koszulkę.
Okej, a pod spód zakładamy bieliznę?
Bardzo istotne, bardzo istotne, nie zakładamy bielizny. Tutaj jest specjalna wkładka higieniczna, która ma nie tyle spowodować, żeby nam było miękko. Najbardziej efektywna wkładka to jest wkładka żelowa. Tutaj mam akurat taką z pianką. Natomiast bardzo istotne jest, żeby nie zakładać bielizny pod te spodenki. Bielizna spowoduje obtarcia, a my chcemy ich uniknąć. W związku z czym spodnie bezpośrednio na skórę.
Tosia, to jest magiczny taborecik. Serdecznie Ciebie zapraszam, żebyś po pierwsze wybierała salony rowerowe, gdzie taki taborecik jest na stanie. Dzięki niemu możemy sprawdzić, a zaraz Tobie powiem, co możemy sprawdzić. Proszę bardzo, usiądź sobie i pozostaw taki odcisk swój.
Czekaj, muszę wyciągnąć sprzęt.
Tak mocno tam się ułóż.
Czekaj, czekaj.
I w ogóle to życzę Tobie, żebyś zawsze wybierała takie salony rowerowe, gdzie taki magiczny taborecik jest, bo dzięki niemu będziemy wiedzieli po pomiarach dokładnych, jakie siodełko należy dostosować. Posłuchajcie, kochani,
Ale poczekaj, i ta miarka mi powie, jak bardzo restrykcyjną dietę mam teraz stosować, tak?
możemy do tego podejść w ten sposób. Natomiast jest jedna bardzo istotna rzecz, najważniejsza w tym materiale filmowym. Siodełko dobieramy nie do roweru, tylko do siebie.
Piotrek, bardzo Ci dziękuję za wszystkie porady. Mam nadzieję, że nie tylko ja na nich skorzystam, ale również Wy. Tymczasem zapraszamy Was na rower. Korzystajcie z pogody, póki jest, bo mieszkamy w takim klimacie, że to różnie bywa. Chcemy się z Wami serdecznie pożegnać. Pa, pa!